Nie poinformowali, że osobiście trzeba odebrać? Poważnie? Następnym razem pojedź, bo są to szczególne spotkania. No nie, słuchaj, nie informowali, że trzeba osobiście. Nigdzie nie było napisane, że musisz przyjechać i odebrać sobie ten medal samemu. Bo gdyby tak było, no to wiadomo, że po prostu bym pojechał, tak? A że nie było, to ja myślałem, że jakby dla największej pszczelarskiej organizacji w, na świecie nie będzie problemu wziąć tą kartkę, ten taki certyfikat jakby zdobycia plus medal. Nie będzie problemu, żeby to wsadzić po prostu w kopertę jakąś bąbelkową i wysłać, tak? Tym bardziej, że ja powiedziałem, że wszelkie koszty tej koperty, tej wysyłki, tego nadania i tak dalej, ja wszystko pokryję, tak? No tylko po prostu dobra wola, żeby to, wiecie, wsadzić i wysłać, nie? Gdzie no, taka organizacja prawdopodobnie wysyła różnego rodzaju listy, yy, więc no nie wiem, bo może się komuś na pocztę nie chce iść, no trudno powiedzieć, dlaczego tak postąpili i w ogóle tak mi odpisali, że o co, o co mi chodzi, jakie wysyłanie w ogóle, gościu, nie było cię to, <clears throat> no, mi stąd, nie? Yy, Więc nie. Natomiast pojedź następnym razem, słuchaj, no jest problem, bo następna Apimondia będzie dwa tysiące dwudziesty siódmy i jest problem tego typu, że ona miała się odbywać w Tanzanii. Więc yy, kraj taki, gdzie wyjazd kosztuje srogo, nie? Ale się okazało, że Tanzania się nie przygotowała na czas i nie będzie tam, bo nie zorganizowali tego centrum i, i tak dalej. I przełożyli to do Dubaju. <laughs> Więc wyprawa by, byłaby jeszcze droższa. Więc niestety, no nie wybieram się, bo raczej mnie nie stać na wyjazd do Dubaju na Apimondię dwa tysiące dwudziesty siódmy.